Bo wtedy we Francji wydarzyła się taka rzecz, że miałem zawał ucha środkowego. Straciłem słuch w prawym uchu w osiemdziesięciu procentach, więc nadal nie słyszę, ale to był moment taki dla mnie bardzo trudny, bo yy, Panie Boże, co się dzieje? Nie? Ja straci- straciłem słuch, nie mogłem trenować, miałem problemy z błędnikiem, no, był ogólnie trudny czas. I ja wtedy zacząłem dziękować Bogu, że mam drugie ucho. Gdyby nie było Pana Boga, to by, to myślę, że bym się załamał, bo był moment taki, że już nie wiadomo, czy będę mógł wrócić w ogóle do sportu, bo faktycznie nie mogłem, nie mogłem trenować. Potem dopiero po diagnozie, gdy znalazłem przyczynę i, i jakby uświadomiłem sobie, coś, co się stało, to trochę się uspokoiłem, ale jakby zacząłem dziękować, że mam drugie ucho. To tylko dzięki relacji z Bogiem. Nie? Bo gdyby tego Pana Boga nie było, to może bym się poddał i, i, i się załamał i, no, i musiał, musiał żyć z tą świadomością. Nadal, nadal nie słyszę od pięciu lat, ale ja dziękuję za to, że mam to drugie ucho, tak? Że tak nas Pan Bóg pięknie stworzył i dziękowałem za, za to, jakby, że to jest błogosławieństwo, bo zacząłem słuchać ludzi. Bo jak nie słyszysz już na, na jedno ucho, to musisz się bardzo skupiać, żeby usłyszeć człowieka.